Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnej lekcji, komunikacyjnej lekcji mojego kursu języka niemieckiego. Dzisiaj będzie słownictwo w dalszym ciągu związane z mieszkaniem, z takim szczególnym naciskiem na rozmowę telefoniczną. Czasem, jeżeli wynajmiemy mieszkanie, mam jeszcze kilka pytań do naszego, czy do właściciela mieszkania, do naszego wynajmującego i to właśnie dzisiaj będzie tak troszkę razem powiązane. Będzie także czasownik DÜRFEN, opowiem Wam, jak ten czasownik się odmienia, jak go stosować i poznamy właśnie kilka przykładów zastosowania. Zapraszam zatem bardzo serdecznie. Zacznijmy jak zwykle od krótkiego, właśnie od takiej rozmowy telefonicznej. Hallo, spreche ich mit meinem Vermieter? Guten Tag, ja, ich bin Ihr Vermieter. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich habe ein paar Fragen. Ja, bitte, ich höre. Darf ich in meiner Wohnung einen Hund halten? Äh, wie groß ist Ihr Hund? Welche Rasse? Mein Hund ist klein. Ich habe einen Chihuahua. Das ist kein Problem. DÜRFEN wir in der Wohnung rauchen? Bitte nur auf dem Balkon, wenn möglich. Darf meine Tochter ein Kaninchen halten? Ja, Ihre Tochter darf ein Kaninchen in der Wohnung halten. Super, das freut uns sehr. Wir wünschen Ihnen einen schönen Tag noch. Tschüss. I zacznijmy od słownictwa, tak jak zwykle. Ein Vermieter, der Vermieter, to jest wynajmujący, czyli właściciel mieszkania. Eine Vermieterin, die Vermieterin, wynajmująca, czyli właścicielka mieszkania. Eine Frage, die Frage, pytanie, Fragen, pytania. Fragen haben, mieć pytania. Ein paar, kilka, hören, słyszeć, słuchać, DÜRFEN, móc mieć pozwolenie, halten, trzymać coś w ręce albo właśnie zwierzę w mieszkaniu, ein Hund, der Hund, czyli pies, ein Kaninchen, das Kaninchen, królik. Krótkie omówienie słownictwa. W słowie Vermieter i jest długie, ponieważ jest to e, które to i przedłuża, czyli Vermieter, Mieter. W słowie Frage a też jest długie, czyli Frage. W słowie haben też jest a długie, czyli haben. I w słowie Paar też jest długie, ponieważ są, jeżeli to zawsze stoją dwie te same samogłoski, czyli na przykład dwa razy a, dwa razy e, dwa razy u, to one są zawsze wymawiane jako długie, czyli ein Paar. Jeżeli chcesz się czegoś więcej dowiedzieć właśnie na temat wymowy długich i krótkich samogłosek, na ten temat znajdziesz właśnie osobny filmik. Poszukaj w playliście wymowa.
Hören, w słowie hören o umlaut też jest długie. Też właśnie możesz sobie to obejrzeć na, w tej playliście yy, wymowa, czyli hören. Dalej, eine Rasse, die Rasse, rasa, welche Rasse, jaka rasa, na przykład psa, czy z, jak, z naszego zwierzaka, wie groß, jak duży, jak duża, rauchen, palić papierosy, in der Wohnung, w mieszkaniu, auf dem Balkon, na balkonie, nur, tylko, wenn möglich, jeżeli możliwe, eine Tochter, die Tochter, córka. W słowie Rasse A jest krótkie, ponieważ są dwa S, czyli takie normalne, zwykłe polskie A, Rasse. W słowie groß O jest długie, ponieważ to S Z, czyli to, to ta literka, która wygląda właśnie podobne do, która jest podobna do litery B dużej, ona zawsze nam przedłuża samogłoskę, czyli zawsze, zawsze samogłoski przed tym, czyli A, E, I, O, U i umlauty zawsze są długie, czyli groß. W słowie Wohnung O też jest długie, Wohnung, ponieważ H przedłuża nam O. W słowie Balkon O też jest długie, czyli nie mówimy tak po polsku balkon, tylko Balkon. I tutaj jest też różnica w akcentowaniu słowa. W polskim języku słowo pada na pierwszą sylabę, czyli balkon, a w języku niemieckim na drugą, czyli ostatnią sylabę, Balkon. Czyli tutaj nie mówimy auf dem Balkon, tylko auf dem Balkon. I w słowie Tochter końcówka E R, czy w ogóle słowo, zazwyczaj końcówki E R w języku, w języku niemieckim nie są wymawiane tak wyraźnie, czyli nie mówimy Tochter, tylko jest, to jest takie lekkie A. To jest ta, ta końcówka idzie w stronę A, czyli Tochter, Tochter. Teraz w tym kroku zajmijmy się taką typową rozmową telefoniczną. Chciałbym Wam podać takich kilka przydatnych zwrotów, jeżeli przydatnych właśnie przy rozmowie telefonicznej, jeżeli ktoś dzwoni do mnie albo ja dzwonię do kogoś. Zacznijmy od tych pierwszych dwóch zielonych zdań. Hallo, mein Name ist Peter. Hallo, mein Name ist Frau Stork. Hallo, hier spricht Peter. Hallo, hier spricht Frau Stork. Czyli halo, nazywam się tak i tak, albo halo, tutaj mówi ta i ta osoba. W języku niemieckim jest tak, czy w języku, bardziej w kulturze niemieckiej jest tak, że jeżeli ktoś do mnie dzwoni, albo ja do kogoś dzwonię, to powinienem się przedstawić moim imieniem, nazwiskiem, albo przynajmniej imieniem, albo nazwiskiem. Przy nazwisku stawiamy często właśnie to słówko Herr, czyli pan, albo Frau, czyli pani, taka i taka.
Ja widzę, że to troszkę zanika też w ostatnim czasie, ponieważ jest dużo oszustw telefonicznych i szczególnie jeżeli numer jest po prostu nieznajomy, czy jakiś nowy, niezapisany w kontaktach na moim telefonie, to ludzie starają się, czy mówią tylko halo, wer ist da, czyli halo, kto tam jest, kto mówi i nie mówią od razu imienia i nazwiska. Jeżeli to jest jakiś znajomy numer, czy, czy dzwonię do kogoś, kto mnie zna, to powinienem się przedstawić właśnie imieniem i nazwiskiem. Teraz kolejny krok. Spreche ich mit, na przykład spreche ich mit meinem Vermieter, spreche ich mit meiner Chefin, spreche ich mit Peter, ähm, spreche ich mit Frau Specht, spreche ich mit Herrn Stork. Czyli rozmawiam, jeżeli jest, nie jesteśmy pewni właśnie, kto jest przy, kto jest przy telefonie, mogę dopytać, rozmawiam z, na przykład rozmawiam z moim szefem, czy rozmawiam, nie wiem, z Peter, rozmawiam z panią Stork, czy z panią Specht, albo mogę, jeżeli tej osoby, no właśnie, jeżeli ta osoba jest przy telefonie, mogę z nią dalej rozmawiać. Jeżeli ktoś inny jest przy telefonie, mogę właśnie poprosić, żeby tamtą osobę właśnie no jakby przywołać do telefonu, czyli wtedy mogę powiedzieć kann ich mit Frau Specht sprechen, czyli mogę rozmawiać z panią Specht, albo kann ich mit Herrn Stork sprechen, mogę rozmawiać z panem Stork. Tutaj w tych zdaniach jest przyimek mit, przyimek mit łączy się z datywem, czyli z celownikiem i to w tej zielonej ramce jeszcze właśnie wbudowałem takie małe powtórzenie końcówek, czyli główne końcówki to jest M, E M, E R, E M, właśnie w der, die, das i w liczbie mnogiej E N. Czyli dlatego jest meinem Vermieter, meiner Chefin, ponieważ Chefin jest die, czyli meiner. Um, tak, tu w tym słówku Herrn jeszcze dochodzi to N, ponieważ jest takie kilka wyjątków w języku niemieckim. Nie chcę teraz o tym, że powiem, za dużo mówić, ale właśnie Herrn jest takim słówkiem, jeżeli używamy tego słówka w celowniku, czyli w datyw, to musi to słówko jeszcze mieć końcówkę N, czyli Herrn. Jedziemy dalej. Wie kann ich Ihnen helfen? Jak mogę pani, panu, państwu pomóc? Przeważnie pani, panu, bo zazwyczaj jest jedna osoba, która jest, rozmawia przy telefonie. Jeżeli ktoś na przykład do nas dzwoni, możemy właśnie zapytać, w jakiej sprawie pan, pani dzwoni, jak mogę pani, panu pomóc. Ich habe ein paar Fragen, czyli mam kilka pytań. Mogę też powiedzieć, ich habe eine Frage, mam jedno pytanie. Jeżeli, nie wiem, dzwonię na przykład do banku albo gdzieś tam, nie wiem, chcę się czegoś dowiedzieć, można właśnie tak zacząć rozmowę i powiedzieć, ich habe ein paar Fragen. Mam jeszcze, czy mam jeszcze kilka pytań.
Jeżeli się już dowiedzieliśmy tego, czego chcieliśmy, mogę wtedy powiedzieć super, vielen Dank, super, bardzo dziękuję. Albo mogę powiedzieć, oh, das freut mich sehr. Bardzo się z tego cieszę. Jeżeli nawet, nie wiem, ktoś, nie wiem, odpowie na nasze pytanie pozytywnie, czyli taką odpowiedź, jakiej oczekiwaliśmy, to mogę powiedzieć, tak, bardzo się cieszę z tego, czy bardzo się dziękuję za informację, bardzo się cieszę z powodu tych informacji. Kolejne zdanie, ich rufe später noch einmal an. Jeżeli, nie wiem, nie zastaliśmy danej osoby przy telefonie, czyli jeżeli dana osoba nie ma czasu w tej chwili ze mną rozmawiać, to mogę powiedzieć, zadzwonię później jeszcze raz. Ich rufe später noch einmal an. I to rufe, to słówko anrufen bedeutet właśnie zadzwonić, też czasownik rozdzielnie złożony. Zapraszam też do lekcji na ten temat. On, to jest jedna z tych początkowych lekcji. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag noch. Jeżeli rozmowa już jest zakończona, czy dobiega końca, mogę życzyć mojemu rozmówcy właśnie miłego dnia, czyli ich wünsche Ihnen, ja życzę pani, panu, einen schönen Tag noch, czyli życzę pani, panu jeszcze miłego dnia dzisiaj, w sensie reszty dnia dzisiejszego. I albo skrócona wersja schönen Tag noch, czyli jeszcze dobrego dnia dzisiaj. Ja to tłumaczę tak trochę um, dosłownie, więc oczywiście w języku polskim tak nie powiedzielibyśmy, ale chcę, żeby właśnie, żebyście tą, trochę tą, tę konstrukcję poznali, jaka jest właśnie logika w tym języku niemieckim. I jeżeli nam ktoś życzy, mogę na końcu powiedzieć danke Ihnen auch, czyli dziękuję panu, pani też. Teraz czasownik dürfen. Posłuchajmy najpierw kilku przykładów. Darf ich in meiner Wohnung einen Hund halten? Dürfen wir in der Wohnung rauchen? Darf meine Tochter ein Kaninchen halten? Sie dürfen heute früher nach Hause gehen. Czyli najpierw spróbuję te zdania przetłumaczyć, a potem jeszcze krótko opowiem o ich budowie. Darf ich in meiner Wohnung einen Hund halten? Czyli mam pozwolenie, mogę, y, mogę trzymać w moim mieszkaniu psa. Tego na przykład się mogę zapytać właściciela mieszkania, jeżeli chcę sobie kupić psa, to właśnie też jest dobrze w takiej tutaj w Niemczech zapytać się właściciela, czy się zgadza na to, żebym sobie, żebym mógł trzymać w domu psa czy jakieś inne zwierzątko. Dürfen wir in der Wohnung rauchen? Czyli możemy palić w mieszkaniu, pozwala nam pan, pani na to.
W Niemczech jest tak, że też właśnie, żeby, żeby nie mieć żadnych problemów, można to wcześniej uzgodnić z właścicielem, właścicielką mieszkania, czy, czy życzy sobie, czy jej nie przeszkadza, że palimy w mieszkaniu. Jeżeli tak, to oczywiście może ona to zawrzeć w umowie, czy on, ale właśnie polecam porozmawiać o tym przed podpisaniem umowy, żeby potem nie było jakichś problemów i, i kłótni. Darf meine Tochter ein Kaninchen halten? Może, w sensie ma pozwolenie y, moja córka trzymać królika w domu. Sie dürfen heute früher nach Hause gehen. To na przykład może powiedzieć szef swojemu pracownikowi. Y, dzisiaj może pan, pani iść wcześniej do domu. Gramatycznie DÜRFEN też czasownik modalny, tak jak już müssen, können czy möchten, które już poznaliśmy w poprzednich lekcjach. Czyli ten czasownik DÜRFEN jest odmieniony do osoby. Tutaj osobę podkreśliłem pomarańczowo i on stoi zawsze tam w tej początkowej części zdania, pozycja druga lub pierwsza, jeżeli jest to pytanie. A ten czasownik taki treściowy, główny w zdaniu zawsze stoi na końcu i on nie jest odmieniany, czyli to jest w tym przypadku tutaj ten żółty czasownik. I ym, jeżeli chodzi o znaczenie DÜRFEN, to właśnie on ma takie znaczenie mam, mogę, w sensie mam pozwolenie, czyli ktoś lub coś, jakieś na przykład, nie wiem, prawo, nie, na coś mi pozwala, czyli mogę coś zrobić albo czegoś nie mogę zrobić. Tutaj narysowałem ten znak stop, taki jak, to jest taki właśnie fajny też przykład. Jeżeli jadę ulicą i jest tam znak stop, to ja muszę się zatrzymać, bo ten znak właśnie mi mówi, że muszę się po prostu tej, tej zasady trzymać i nie mogę tego znaku pominąć. Muszę się zatrzymać i potem mogę jechać dalej. Tutaj jeszcze odmiana, podsumowanie. Tak, czasowniki, wszystkie czasowniki modalne. Pierwsza, pierwsza osoba, pierwsza, nie, liczba pojedyncza, tak, liczba pojedyncza jest troszkę nieregularna, ponieważ tamto U umlaut zmienia się na A i w pierwszej i w trzeciej osobie, czyli ich, er, sie, es, też znikają te typowe końcówki, czyli e lub t. I odmiana jest następująca. Ich darf, czyli ja mogę, mam pozwolenie. Du darfst, ty możesz, masz pozwolenie. Er darf, on może. Sie darf, ona może. Es darf, ono może. I liczba mnoga odmienia się już regularnie, czyli wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen, sie dürfen. My możemy, wy możecie, oni, w sensie kilka osób mogą, mają pozwolenie i sie, pisane z dużej litery, to jest pan może, pani może, państwo mogą. Tutaj jeszcze dodam takie dwa rysuneczki.
Mogę na przykład powiedzieć du darfst, czyli ty możesz, ja ci na coś pozwalam. Nie wiem, na przykład rodzice mogą po- powiedzieć do swoich dzieci du darfst Fernsehen, czyli ja ci pozwalam, ty możesz oglądać telewizję. Albo mogę powiedzieć du darfst nicht, nie możesz, nie pozwalam ci. Wiem, że możesz, masz takie możliwości, chciałbyś, ale ja ci nie pozwalam, bo to jest moja zasada. I teraz jeszcze um, takie malutkie porównanie tych dwóch czasowników modalnych, czasownik können i czasownik dürfen. Kannst du ein Auto fahren? Czyli możesz, potrafisz jeździć samochodem, masz takie umiejętności. Darfst du ein Auto fahren? Masz pozwolenie na to, aby jeździć samochodem. Tutaj dopisałem jeszcze polskie um, takie pytania pomocnicze. Kannst du ein Auto fahren? Czyli kannst du ein Auto fahren? Czyli potrafisz jeździć samochodem, masz takie umiejętności, nauczyłeś się tego, wiesz, jak obsługiwać samochód podczas jazdy. Darfst du ein Auto fahren? Czy darfst du ein Auto fahren? Oznacza wtedy, masz pozwolenie na to, żeby jeździć tym samochodem, masz uprawnienia do tego, masz odpowiedni dokument od kogoś, czyli w tym przypadku od jakiejś od tej instytucji, która wydaje właśnie prawo jazdy. Może być tak, że nie wiem, stracę moje prawo jazdy, jechałem za szybko, zostałem, nie wiem, sfotografowany na ulicy, czasem trzeba oddać prawo jazdy na miesiąc albo na jakiś tam konkretny czas i wtedy mogę powiedzieć, wtedy właśnie nadal mogę powiedzieć ich kann ein Auto fahren, ponieważ dalej mam te umiejętności, moich umiejętności nie straciłem przez to, nie muszę się uczyć tego od nowa, ale nie, nie mogę powiedzieć ich darf ein Auto fahren, bo wtedy, bo właśnie tego pozwolenia nie mam, bo nie mam mojego dokumentu. Czyli wtedy mogę powiedzieć ich kann ein Auto fahren, mogę, potrafię jeździć samochodem, ale ich darf kein Auto fahren, czyli nie, ich darf ein Auto nicht fahren. Nie mam pozwolenia, żeby jechać samochodem, ponieważ instytucja czy policja mi tego zabroniła. I teraz ostatnia część komunikatywna. Dzisiaj tę część zrobiłem, czy tak trochę z, um, zrobiłem jako taką rozmowę telefoniczną właśnie, um, więc zapraszam do najpierw posłuchania, a potem do powtarzania i uzupełnienia własnymi odpowiedziami, tak jak zwykle. Hallo, hier spricht Herr Stork. Kann ich mit Herrn Lutz sprechen? Ja, am Telefon. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich habe eine Frage. Darf ich ein Haustier in meiner Wohnung halten? Welches Haustier? Ich habe einen Hund. Das ist kein Problem.
Das dürfen Sie leider nicht. Es tut mir leid. Jeszcze może krótkie omówienie. Am Telefon bedeutet, znaczy właśnie przy telefonie. Teraz w języku niemieckim można powiedzieć ja am Telefon albo ja am Apparat, czyli tak przy, no ktoś jest przy telefonie, w sensie przy słuchawce telefonu. I Haustier oznacza zwierzątko domowe. Takie właśnie ogólne słowo na wszystkie zwierzęta domowe. Takie, które trzymamy w domu oczywiście. Teraz powtarzajcie i uzupełniajcie własnymi słowami czy odpowiedziami. Hallo, hier spricht. Kann ich mit sprechen? Ja, am Telefon. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich habe eine Frage. Darf ich ein Haustier in meiner Wohnung halten? Welches Haustier? Ich habe. Das ist kein Problem. Das dürfen Sie, das dürfen Sie leider nicht. Es tut mir leid. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszą lekcję. Jeżeli Wam się spodobała, jeżeli widzisz, że to jest Twój sposób nauki, jeżeli Ci to bardzo pomaga, zasubskrybuj mój kanał, aby mieć wszystkie lekcje pod ręką i y, uaktywnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków i być szybko poinformowanych. Zapraszam Cię także do nowej serii Zadanie na ekranie. Tam zajmujemy się bardziej taką, jeszcze bardziej praktycznie niemieckimi zdaniami. Pokazuję Wam budowę zdania i jak, właśnie jak się praktycznie uczyć języka niemieckiego. A więc do następnego razu.